Powstanie tam 750 metrów powierzchni, z tym, że 500 metrów przeznaczamy dla odwiedzających i planowany start już zaczął się w sierpniu, a w 2027 w październiku zakończymy pracę.
To szczególna okoliczność, kiedy w planach od kilku lat mieliśmy kwestię rewitalizacji, kwestię odnowienia tego budynku Willi Zabiełłów. Finansowanie. Jak Państwo wiecie, cała inwestycja 16 milionów złotych, 6 milionów to wkład własny samorządu województwa mazowieckiego. Od wielu lat planując, jak zagospodarować ten budynek, szczęściem naszym było to, że zainteresowanie wykazało Muzeum Jacka Malczewskiego.
Ze swojej strony mogę powiedzieć, że projekt faktycznie był bardzo dobrze przygotowany, jeżeli chodzi o aplikację, o wnioskowanie o fundusze europejskie, o fundusze z Feniksa. Przede wszystkim też cieszę się, że dzięki tej realizacji tego projektu, tak, zwiększy się oferta, tak, kulturalno-edukacyjna, wystawiennicza u Państwa, to, że będzie większa liczba odwiedzających, tak, większe zainteresowanie, będzie nowa oferta kulturalna, która też przyczyni się do tego, że grupy, dostępność różnych grup społecznych, tak, innowacyjność społeczna. Także chciałabym powiedzieć, że bardzo dobrze zrobiony projekt z dobrymi planami. No i życzę powodzenia, żeby to się wszystko domknęło, przede wszystkim w terminie realizacji projektu. <laughs>
Dzień dobry Państwu. Cóż, ze swojej strony ja jestem niezmiernie szczęśliwy, że kolejny obiekt na mapie Radomia, opuszczony obiekt, będzie zagospodarowany i zrewitalizowany. Projekt jest bardzo dobry. Został przez nas urząd zatwierdzony, zaopiniowany i przeznaczony do realizacji. Mamy też świadomość gwarancji pewnych z firmy, która to będzie wykonywała, bo już wielokrotnie z naszym urzędem współpracowała, więc myślę, że też będzie łatwiej.
Także mam nadzieję i będę pracować nad tym, aby swoje doświadczenie przekuć w jak najlepsze rezultaty realizacji, którą dzisiaj zaczynamy. Dziękuję bardzo.
Prace będą prowadzone w bardzo szerokiej płaszczyźnie. Będziemy wykonywali prace konstrukcyjne, między innymi będziemy podbijali fundamenty po to, żeby móc podwyższyć piwnice, żeby były użytkowe. Wykonamy także nową klatkę schodową wraz z oddymianiem, aby spełnić wymogi i przepisy Państwowej Straży Pożarnej. Wykonamy remont więźby dachowej wraz z pokryciem z blachy tytanowo-cynkowej. Budynek wyposażymy w dwie windy, aby Osoby niepełnosprawne mogły korzystać bezpiecznie z tego budynku. Jedna winda będzie zewnętrzna, natomiast druga wewnętrzna. Budynek będzie wyposażony w instalację elektryczną, nową, teletechniczną. Będzie wyposażony także w tak zwany inteligentny dom, który pozwoli później zmniejszyć koszty eksploatacji tego budynku, co jest bardzo ważne w dzisiejszych czasach. Wykonamy nową instalację wentylacji i klimatyzacji. Odrestaurujemy elewację, wykonamy nowe ogrodzenie i także nowe nasadzenia. W tym roku planujemy zakończenie wszystkich prac konstrukcyjnych, izolacyjnych, a także rozbiórkowych.
Firma Inwestprojekt Lublin, spółka akcyjna. Dla Państwa oczywiście będziemy sprawowali nadzór inwestorski. A jeśli chodzi o Radom, mam też jakieś prywatne korzenie. Moja babcia pochodziła z tych okolic, także z przyjemnością i sentymentem oczywiście będę uczestniczył w tym procesie.
Przeniesiemy tam sztukę nieprofesjonalną, ale też urządzimy warsztaty z arteterapii, czyli zajęcia w glinie. Będą mogły i zarówno dzieci, młodzież, jak i dorośli uczestniczyć w tym. Oczywiście pod okiem fachowców, artystów, ale też i terapeutów. Wystawy będą, oczywiście również będą wystawy, będzie ta sztuka nieprofesjonalna, która, proszę Państwa, 26 mamy wernisaż wystawy, która odbywa się co 20 lat. Talent, pasja, intuicja. Pierwszą wystawę zorganizował profesor Jackowski w Warszawie w latach 60. Następne już były przy udziale naszego muzeum i Muzeum Śląskiego. I teraz mija okres 20 lat i właśnie będzie u nas wystawa, ale również chciałbym powiedzieć, że przyjęliśmy w depozyt całą kolekcję profesora Jackowskiego, którą mam nadzieję, panie marszałku, że, bo mieliśmy zapewnienie i wtedy ówczesnej pani wiceminister, że ją zakupimy dla naszego muzeum. Jest tam między
Słuchajcie Państwo, ja powiem tak, mamy kilkadziesiąt instytucji kultury i z pewnością na czoło wysunęła się ta instytucja, jeżeli chodzi o zakupy dzieł. Ja tylko Państwu przypomnę, że ostatni Malczewski to 1 200 000, ponad 1 200 000 złotych. To jest najwyższa wartość zakupu dzieła. W tym przypadku no, dotykało to stulecia, tak, obchodów stulecia muzeum. Natomiast to była największa wartość. Trzecią pozycją w budżecie samorządu województwa mazowieckiego oprócz inwestycji drogowych, za które odpowiadam też osobiście, jest kultura.